Dlaczego przestałem wierzyć, że Świadkowie Jehowy to jedyna prawdziwa religia? Dlaczego skoro tak mocno byłem zaangażowany w tą religię od dziecka, to przestałem uważać, że ciało kierownicze przekazuje jedyną prawdę od Boga i Jezusa za pośrednictwem Ducha Świętego? Postanowiłem nagrać ten odcinek, ponieważ niektórzy zwracali mi uwagę, że już jest ponad 1000 subskrypcji na kanale, za co bardzo dziękuję i nie spodziewałem się, że tak szybko będzie tak dużo osób na tym kanale. Miło mi, że słuchacie. Mam nadzieję, że też to pomaga się wybudzać innym osobom i przyczynia się do tego, że kolejne osoby spojrzą logicznie i krytycznie na organizację. Dziękuję za wszystkie komentarze. Dziękuję za lajki, subskrypcje, do czego zachęcam do lajkowania subskrypcji. A jeśli stwierdzisz, że to, co robię, mój kanał zasługuje na wsparcie, to można to robić poprzez portale Patronite, bezpośrednio na YouTube pod przyciskami wesprzyj lub podziękuj, jak również przez Suppi. Linki są w opisie, w przyczepionym komentarzu. Zapraszam też na kanał Discord. Jeśli jesteś PIMO, POMO, być może się budzisz, być może masz strach pewien przed tym, że zostaniesz sam albo nie masz do kogo się zwrócić w tych kwestiach związanych z tak zwaną prawdą. Może przechodzisz jakiś kryzys nawet, jeśli chodzi o te nauki i czy to jest prawda, czy nie. Więc zapraszamy. Staram się dbać też o anonimowość. Jak wejdziesz na kanał Discord przez linka, to tam dostaniesz więcej informacji na temat tego, jakie są zasady działalności. Zapraszamy. A więc dlaczego przestałem w to wierzyć? Można powiedzieć, że zawsze broniłem tej organizacji, że to jest prawda. Wychowany byłem od dziecka, co teraz wiem, że wpłynęło na różne moje problemy ze zdrowiem, jak również na to, jak postrzegałem świat wcześniej i jak cofam się do na przykład moich lęków przed pójściem do szkoły, to wiem, że to wynikało też z tego, że byłem świadkiem Jehowy, bo nikt wtedy nie rozróżniał w szkole dziecka świadków Jehowy od, że jest nieochrzczony od ochrzczonych. Więc dla wszystkich oczywiście jako młody człowiek byłem świadkiem Jehowy. Trzy główne punkty, które spowodowały, że przestałem w to wierzyć, można powiedzieć, że wzięły się z tego, że w końcu zacząłem myśleć logicznie i krytycznie i po prostu sprawdzać. To nie jest tak, że wcześniej nie widziałem różnych rzeczy, które były niewłaściwe w organizacji, natomiast zawsze to wytłumaczenie, że Bóg pozwala czasami na coś, że trzeba czekać na Jehowę, że być może Bóg się nie zajmie nawet takimi sprawami i dopiero to będzie wyprostowane po Armagedonie w raju, a my mamy Bogu służyć i być wierni, no a tym samym być wierni organizacji oczywiście, bo tak jak wcześniej wspomniałem w którymś z filmów dla Świadków Jehowy, Bóg równa się organizacja. Niestety tak jest i ja to wiem też, jak się odbierało wcześniej wiele rzeczy, które się tutaj w tej organizacji działo.
Ale te trzy główne punkty, o których chciałem powiedzieć, to nie są tylko oczywiście same te tematy. W tych punktach się zawierają jeszcze wiele innych rzeczy. Natomiast takie trzy główne powody to było przede wszystkim nielogiczne i fałszywe nauki ciała kierowniczego, hipokryzja i stronniczość w zborze, ważniejsze były często procedury, a nie miłość i psychologiczna manipulacja, o której dowiedziałem się już po wybudzeniu, natomiast to bardzo mnie, delikatnie mówiąc, zdenerwowało. Te nielogiczne i fałszywe nauki były powodem w zasadzie mojego wybudzenia, a szczególnie to, za co trzeba chyba podziękować ciału kierowniczemu, co powiedzieli na ostatnim zgromadzeniu statutowym. Ponieważ wtedy nowy członek ciała kierowniczego powiedział, że oni przekazują od Boga przez Jezusa i Ducha Świętego informacje, ale się mylą. Co więcej, powiedział, że kiedy się mylą, to nie robimy z tego problemu, bo wiemy, że tak Jehowa działa. Czyli innymi słowami, Bóg przekazuje wam, czyli ciału kierowniczemu, fałszywe informacje. Jeśli się mylą, to jest wina Boga, bo Bóg tak działa. Tak to trzeba postawić i tak to trzeba zrozumieć. I ja myślałem, że po tym, co oni wtedy powiedzieli, to o wiele więcej osób się obudzi, natomiast z osobami, z którymi wtedy jeszcze rozmawiałem w zborze i do znajomych, jakoś to nie docierało. To był taki pierwszy powód wybudzenia się i zacząłem się zastanawiać, jak można mówić, że przekazują wolę Boga, skoro się mylą. Bóg nie może kłamać, Bóg nie może mówić nieprawdy, Jezus tym bardziej. Tak naucza też Biblia, a przecież świadkowie Jehowy uważają, że opierają się na Biblii. Oczywiście powiedzą zawsze, że Bóg i Jezus to dla nich te dwie najważniejsze osoby. Dziwne było dla mnie, że oni zaczęli mówić tak dosyć otwartym tekstem, że w zasadzie no to jak kłamią, to dlatego, że Bóg im tak każe, więc Bóg chce, żeby ludzie na przykład cierpieli, chociażby przykład przeszczepów, kiedy stwierdzili, że nie wolno robić przeszczepów, a za jakiś czas powiedzieli, że wolno robić przeszczepy. Ileś osób na pewno mogło z tego powodu stracić życie. To jest po prostu zabawa czyimś życiem kilku ludzi siedzących w Nowym Jorku czy teraz w Warwick. I dla nich nie ma żadnego problemu. Jest to po prostu obłudne, nie mające nic wspólnego z miłosierdziem, po prostu narzucające nawet w najmniejszym stopniu wolę jakichś ludzi, którzy są uzurpatorami, a nie żadnymi przyszłymi królami. Mają bardzo ograniczony sposób myślenia i często nie są zbyt inteligentni, przynajmniej tego nie pokazują, chociaż być może ta inteligencja się objawia w temacie psychologicznej manipulacji, chociaż pewnie też korzystają z jakiejś pomocy. Oni uważają, że są jedynymi przedstawicielami Boga na ziemi. Nie wiem, czy w to wierzą, czy nie, ale to, co oni wtedy mówili na tym statutowym, to było coś, co mnie obudziło. Dodatkowo jeszcze powiedzieli, że oni te nowe światła to przekazują za pośrednictwem swojego teamu researcherów, którzy szukają im w strażnicach od 79 roku, 1879 roku. Co ciekawe, jeśli słuchacie tego i jesteście świadkami Jehowy, to zastanówcie się, dlaczego wy oficjalnego dostępu nie macie do takich strażnic.
bo macie tylko dostęp od 50 roku, jak dobrze pamiętam. Więc to jest wiedza tajna, bo gdybyście zaczęli grzebać w tych strażnicach, to byście zobaczyli tyle nieścisłości, tyle głupot pisanych już po 1919 roku, gdzie rzekomo niby Jezus wyznaczył niewolnika wiernego i ten niewolnik wierny dalej nauczał fałszywych nauk, co więcej zmieniał prawdziwe nauki biblijne na fałszywe nawet. To bardzo ciekawe, że Jezus wyznaczył takie osoby. No a dodatkowo oni jeszcze powiedzieli, że ci ludzie, którzy tam szukają dla ciała kierowniczego różnych informacji, no to przedkładają im później to znalezisko, no jakąś rekomendację dają, więc tak <laughs> naprawdę to ciało kierownicze decyzji nie podejmuje żadnych. Oni sami nawet nie szukają materiałów. Ja kiedyś to myślałem, że oni właśnie w taki sposób robią, że się zgromadzają, razem czytają Biblię, analizują, studiują i w ten sposób podejmują decyzję, że oni sami ewentualnie szukają jakichś materiałów w publikacjach, a tak naprawdę no to bardziej na podstawie Biblii właśnie w jakiś sposób ten duch na nich nie działa i razem podejmują tą decyzję. Przecież no to są myśli przekazywane rzekomo bezpośrednio od Boga, jedyny kanał łączności. No tu już widać, że oni idą sobie na skróty, mają jakichś pomocników, tak jak miś Jogi miał bubu, no to oni mają takich bubu i bubu przynosi misiowi Jogiemu jakiś miód i oni sobie tam wybierają, czy robimy zmianę, czy nie robimy zmiany. To wszystko, co oni mówili na tym statutowym, myślę, że to jest z powodów też prawnych, żeby nikt im później nie zarzucił, że oni mówili, że są nieomylni i w ten sposób się chronią przed jakimiś pozwami. Hipokryzja i stronniczość, no to jest następna sprawa, którą widziałem już wcześniej w zborze, na przykład wtedy, kiedy usługiwałem jako starszy zboru. Byłem starszym zboru, byłem pionierem stałym, miałem różne zadania w organizacji, również na kongresach. Widziałem, jak to wszystko działa od środka i widziałem, że wtedy, kiedy chcesz naprawić coś w zborze, widzisz, że na przykład jakiś inny starszy zachowuje się mocno niewłaściwie, a trzeba byłoby użyć o wiele ostrzejszych słów według zasad z Biblii, według tego, co nawet ta organizacja mówiła, to nie można tego zrobić i ty jesteś jeszcze tym złym, jeśli coś zgłosisz, bo się widziało na przykład jako świadek, bo na przykład nie ma innych świadków. Albo nawet jak jest dwóch świadków, no to ten starszy, powiedzmy sobie, znajdzie kogoś innego z rodziny przykładowo, który zaprzeczy. No i inni powiedzą, no nie ma świadków, bo jest dwóch czy trzech świadków, którzy świadczą przeciwko i dwóch albo trzech świadków na przykład, którzy mówią, że to nieprawda. I nie można nic z tym zrobić. I nie może nic z tym zrobić, znaczy mówi, że nie może nic z tym zrobić, bo po prostu nie chce. Nadzorca obwodu, czy nawet biuro oddziału. I to mnie zawsze zastanawiało i to był dysonans wielki, bo zawsze myślałem w ten sposób, czy się zastanawiałem, jak to jest, że człowiek stara się wprowadzać te myśli, które w strażnicach piszą, Nawet jakieś bardzo małe szczegóły, a ktoś inny robi tak, nie można nic z tym zrobić, a nawet jest się jeszcze tym złym, kiedy o tym się mówi. Dodatkowo często było tak, że kiedy się zgłosiło taką sprawę, no to na przykład było śledztwo starszych, innych, czy ktoś, kto zgłosił taką sprawę, to przypadkiem nie kłamie, no bo zgłosił sprawę na przykład na starszego. Można powiedzieć, że nawet się nie wierzyło nieraz w takie zeznania świadków, bo od razu się zadawało takie pytania tym świadkom w stylu na przykład po co, dlaczego w ogóle o tym mówisz, a czy to na pewno było tak, a to, a tamto i takie podważanie często było w przypadku chociażby zeznawania przeciwko jakiemuś innemu starszemu. Więc tak naprawdę, jeśli ktoś dobrze grał politycznie w zborze, ktoś poddawał wątpliwość często jakiejś rzeczy, albo nawet posługiwał się oszczerstwami, to często wierzono tamtej osobie, a nie tym, co chcieli naprawić coś w zborze, czy pociągnąć kogoś do odpowiedzialności. Zawsze też w organizacji to się tak mówiło, że no to na pewno jest tutaj tylko u nas w zborze, w innych zborach jest inaczej, ale później okazało się, że w innych zborach jest bardzo podobnie, jeśli nie tak samo. Praktycznie w każdym były jakieś afery, które na podobnych zasadach funkcjonowały, więc to jest problem systemowy, a nie tylko jakiegoś jednego miejsca, jednego zboru. Kolejna sprawa, która mnie zszokowała, to była psychologiczna manipulacja, którą posługuje się organizacja. Obijało mi się to o uszy, ale zawsze tak to trochę chowałem i mówiąc, że a to może nie jest wcale prawda, albo że to może przypadkiem gdzieś jak coś się ukazało w strażnicy i tak to ludzie odebrali, ale później po rozmowie dosyć przypadkowo w zupełnie prywatnej sytuacji z jednym psychologiem, który potwierdził, że są stosowane takie metody manipulacji. Dodatkowo, kiedy czytałem różne prace naukowe na ten temat, doktora Hassana też dużo się zapoznałem z jego pracami, poglądami na tą sprawę, gdzie wyraźnie pokazywał, jakie się techniki manipulacji psychologicznej stosuje w organizacji Świadków Jehowy. To sobie pomyślałem, że w żadnym wypadku nie mogą być to ludzie wyznaczeni przez Boga, ponieważ tutaj żadnej miłości w ten sposób nie okazują, tylko wręcz przeciwnie. To, że ktoś stosuje takie techniki manipulacji i to świadomie, jest po prostu jedną z najgorszych rzeczy, jakie można zrobić drugiemu człowiekowi. Tym bardziej, że organizacja robi to w bardzo perfidny sposób, ponieważ ludzie nie orientują się w tym, nie wiedzą, że na przykład problemy psychiczne wynikają ich właśnie z tej psychologicznej manipulacji, która często polega na strachu, na wywoływaniu poczucia winy. Mają cały wachlarz tego, w jaki sposób manipulować ludźmi, żeby byli im posłuszni. Niestety często starsi, być może bezwiednie, prawdopodobnie bezwiednie stosują takie metody sami na przykład w przemówieniach, bo kiedy ja siebie analizowałem, to myślę, że czasami niestety takie techniki też stosowałem, z czego nie jestem dumny niestety i szkoda tylko, że wcześniej się nie wybudziłem z tego bagna.
To takie trzy główne powody, dla których uważam, że ta organizacja nie jest prawdziwa i oczywiście tych powodów jest o wiele więcej, można byłoby dużo o tym mówić. Warto podkreślić, że wiele ludzi budzi się, ludzi, którzy byli też na tak zwanych przywilejach i to pokazuje, że ludzie, którzy bardzo w tym mocno siedzą czy siedzieli, bardzo byli zaangażowani w tą organizację, też się budzą i to nie jest tak, że o organizacji piszą kłamstwa ludzie, bo w większości tego, co jest napisane, o dziwo, informacje prawdziwe, sprawdzalne, weryfikowalne z różnych źródeł. Można sprawdzić historię całej organizacji. To jest też takim kolejnym jakby powodem trochę dodatkowym, bonusowym, gdzie zacząłem sprawdzać po prostu rok 1919, całą historię tego ruchu, jak to się wzięło, skąd się wzięły te nauki, że to wcale nie Russell je wymyślił, tylko zupełnie inni ludzie, on przejmował te nauki często, że prywatne życie na przykład Rutherforda, który zostawił żonę i dziecko, pokazywało, że Jezus w żadnym wypadku nie mógłby go namaścić na jakiegoś członka niewolnika rzekomego. Tym bardziej, że ten niewolnik to była przypowieść Jezusa, a nie żadne proroctwo. I takich kwiatków tak zwanych w tej organizacji jest o wiele, o wiele więcej. Można byłoby o tym jeszcze mówić i pewnie jeszcze o tym na tym kanale powiem. Dzięki za wysłuchanie. Dajcie znać w komentarzach też, co Was wybudziło lub napiszcie swoje przemyślenia. Do zobaczenia.